Jeżeli w Twojej głowie pojawiają się powracające myśli, jeżeli masz natrętne myśli w swojej głowie, to ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Skąd biorą się myśli w naszej głowie? Nasze myśli biorą się z naszych doświadczeń. I nie mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie tego, że wracamy myślami ciągle do tych samych doświadczeń z przeszłości, ale również to, że te nasze doświadczenia tworzą pewien filtr rzeczywistości, przez który patrzymy na ludzi i wydarzenia, którzy zdarzają się w naszym życiu, nadając im określone znaczenia. Te nasze doświadczenia powodują nasze myśli. Nasze myśli wywołują określone emocje. Te emocje prowadzą do określonego działania i z tego działania powstają nasze doświadczenia. I tak w kółko. Problem polega jednak na tym, że większość myśli, które pojawiają się w naszej głowie, to myśli negatywne. A to pewnie dlatego, że setki, jeżeli nie tysiące razy usłyszeliśmy, że się do niczego nie nadajemy, że jesteśmy do niczego. A że nasz mózg lubi rutynę, lubi schematy, to te negatywne schematy myśleniowe pogłębiają się w naszej głowie. Dlatego też musimy wykonać pewną pracę, pewien wysiłek, żeby z tego negatywnego schematu myśleniowego wyjść i zamienić nasze negatywne myślenie na myślenie pozytywne. Jak to zrobić? Zacznij przede wszystkim od działania, które spowoduje produkcję hormonu szczęścia, endorfiny w Twoim mózgu. Świetną metodą na produkcję endorfiny w Twoim mózgu jest wysiłek fizyczny. Naukowcy mówią, że już po 30 minutach aktywności fizycznej zaczyna być produkowana endorfina w naszym mózgu. I ten wysiłek fizyczny najlepiej, kiedy jest wykonywany na świeżym powietrzu. Poza tym spotykaj się ze znajomymi i śmiej się z nimi jak najwięcej. Również śmiech wywoła w nas endorfinę. Czekolada, kieliszek wina, gorąca kąpiel, sauna, seks. To wszystko spowoduje, że endorfina pojawi się w Twoim mózgu i w Twoim ciele. Pamiętaj jednak o tym, że najlepsza rzecz w nadmiarze może prowadzić do uzależnienia. Czy możemy decydować o tym, jakie myśli pojawią się w naszej głowie? Naukowcy mówią o tym, że w naszej głowie pojawia się w ciągu doby do 80 tysięcy myśli. Dlatego też dla mnie na samą logikę jest niemożliwe, żebyśmy decydowali i kontrolowali to przede wszystkim, jakie myśli pojawią się w naszej głowie. Nie możemy wprawdzie decydować, jakie myśli pojawią się w naszej głowie, ale za to możemy nauczyć się skutecznie nimi zarządzać, jeżeli one tam się już pojawią. Opowiem Wam teraz o dwóch technikach, które być może zmienią Wasze życie.
Po pierwsze, naucz się segregować swoje myśli, swoje problemy na te do rozwiązania i na te nie do rozwiązania. Wykorzystaj do tego kartkę papieru i dwa różne kolory długopisu. Po jednej stronie kartki papieru wypisz problemy, które są do rozwiązania. Wypisując problemy do rozwiązania, zastanów się, stwórz plan działania, z kim musisz porozmawiać, co musisz załatwić, dokąd musisz pójść. A następnie trzymaj się tego planu. I jeżeli po raz kolejny taka myśl związana właśnie z tym problemem pojawi się w Twojej głowie, przypomnij sobie krótko Twój plan działania i więcej się tą myślą nie zajmuj. Po drugiej stronie kartki papieru, innym kolorem długopisu zapisz problemy, które są nie do rozwiązania, bo na przykład znajdują się w przeszłości. Są to sprawy z przeszłości, które są już zamknięte, na które nie masz więcej już wpływu, więc po co masz o nich więcej myśleć? Żeby nauczyć się skutecznie zarządzać tym narzędziem dzielenia naszych problemów na te do rozwiązania i na te nie do rozwiązania, powinniśmy nauczyć się obserwować nasze myśli. Dlatego też technika numer 2. Naucz się obserwować swoje myśli. Spójrz, nasze myśli tworzą pewne ciągi myśleniowe. Jeżeli spotykamy kogoś na ulicy, ta osoba może nam się kojarzyć z jakąś sytuacją z przeszłości. Ta sytuacja wywołała następujące emocje, a te emocje prowadziły do następującego działania. I to jest właśnie taki ciąg myśleniowy. Jeżeli przyjrzymy się temu bliżej, jeżeli będziemy robić to regularnie, jeżeli będziemy obserwować nasze myśli i całe ciągi myśleniowe, nauczymy się lepiej zarządzać naszymi myślami. I kiedy pojawi się dana myśl w naszej głowie i my przypiszemy jej daną kategorię do rozwiązania lub nie do rozwiązania, to łatwiej będzie nam powiedzieć, zarządzić tą myślą, sprawić, że ona nie będzie się pojawiała znowu i znowu w naszej głowie. Podsumowując, jeżeli w Twojej głowie pojawiają się ciągle powracające negatywne myśli, to zmień swój schemat myśleniowy z negatywnego na pozytywny. A pomoże Ci w tym działanie powodujące produkcję endorfiny, hormonu szczęścia w Twoim mózgu. Naucz się również dzielić Twoje myśli, Twoje problemy na te do rozwiązania i na te nie do rozwiązania. A pomoże Ci w tym obserwacja Twoich myśli, całych ciągów myśleniowych, co sprawi, że będziesz umiał lepiej tymi myślami zarządzać. Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak było, zostaw łapkę i subskrybuj kanał. Pozdrawiam Cię, do usłyszenia i do zobaczenia.